Okej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku prologu do Star Wars Squadrons.
Echo Leader here. Admiral, any luck pinpointing that distress call?
Jeśli dobrze pamiętacie...
You may need to get creative.
O, Admirał Ackbar.
Make sure your fighters are in good shape.
Siema.
Understood, sir. Echo, prepare for systems check. Coming back around, squadron. On me.
Nie wiem, czy pamiętacie, w poprzednim odcinku, który zapewne przed chwilą obejrzeliście, widzieliśmy, jak będąc pilotem Imperium i pilotem TIE Fightera, rozgramiamy oddział X-Wingów i dowiadujemy się, że jeden z dowódców został zdrajcą, ponieważ zaczął wspierać rebelię.
So much for a quiet patrol. Starting systems check.
Tak więc teraz jesteśmy po stronie rebeliantów, jak można wynieść z
If we're up against a Star Destroyer, we'll need maneuverability.
Fast and nimble.
tego.
Got it.
Tak więc no zobaczymy, jak to się rozwinie dalej, co tu będzie tym razem. Okej, naładowanie laserów.
Weapons look good.
They'll look better when we're shooting down TIEs.
Uhuhu, kto tu taki nastawiony? Moc pola. Do pola ochronnego, aby dostać dodatkową ochronę.
Double check shields.
Okej.
Right. We might need to hold out a while.
Okej. Jeszcze jedno. Zbalansować moc. Dokładnie.
Systems check complete.
Okej.
In formation?
Echo 3, matching formation.
Echo 2 standing by. Echo 5 standing by.
I'm with you.
Okay, squadron. Anyone low on missiles needs to stock up now. Head to the U-Wing for resupply.
Liczba rakiet. Okej. Okej, ciekawy sposób zaopatrywania się.
Command has verified the distress call from Far Star Haven.
Uuu.
All right, time to go.
<clears throat> Okej, dobra.
Squadron, join the first wave and head to the rendezvous point.
This had to happen while half the fleet's away.
Prepping hyperdrive.
No tak, bo myśliwce TIE Fighter chyba mają ten hipernapęd. Jeśli się nie mylę.
Już mogę się mylić akurat w tym temacie. Ale wydaje mi się, że filmowo chyba miały hipernapęd włączony. Dokładnie tak. Jak to tu ładnie wygląda.
Admiral, we're here.
Dobrze.
Yeah, but the convoy's way over there. With the bad guys between us and them.
Ach, no słabiutko.
Echo Squadron, transfer all power to engines. Head below the Star Destroyer and wait for my signal. It's risky, but flying fast and close to the Star Destroyer's hull should get us to the other side safely.
Odnawianie dopalacza. Okej. Naładowało dopalacz. A ja będę strasznie lamił w tej grze na pewno na początku.
Steady. Hold. Now, fire all boost thrusters. Echo 5, wait, you're too... Damn it, 5.
Okej.
Squadron, focus. We are not losing anyone else.
They're breaking formation. Capital ships are moving in.
Okej, przedaraliśmy się.
All Alliance forces. The convoy needs support.
Wait, that was an Imperial transmission on an open channel.
Echo Squadron, move in and give them cover. I'm glad someone heard my distress call.
Okej.
I couldn't hold off those TIEs any longer.
Okej, to jest to drugie, to jest ten drugi wylot,
Who are you? A defector?
If you'll take me.
którym wylecieliśmy teraz, będąc imperialnym pilotem.
Call me Lyndon. I'll explain later. Pilot, help me push these fighters back.
Echo 4, leave that Quasar for now. Focus on TIEs. Then we better get rid of those TIEs. Fire missiles!
That's a takedown. I have a tail.
O, szparagi. Cholernie. Boli mnie, że muszę niszczyć imperialnych. Ale cóż, taka gra. Nie ja to wybrałem. <laughs> Gra mi pokazuje, jak się lata tajem. Wróć X-Wingiem. No o, szparagi. Wystarczy wycelować, Krzysiek. Wystarczy wycelować.
Ale jak wiecie zapewne, Vader nie był do końca... Chociaż nie, no on był dobrym pilotem, bardzo dobrym pilotem nawet. Ja z tym mam pewne problemy, wiadomo.
Anyone got missiles? Let them have it!
X-Wingi są dużo bardziej zwrotne, wróć, TIE Fightery są dużo bardziej zwrotne niż X-Wingi, notabene, co warto zapamiętać. Dobra, nie będę się obracał jak kretyn. Może za każdym, za tym jednym statkiem.
In the name of security.
So you told the Empire where to stick it?
You could say that.
I need to shake this tail.
Careful. Let your lasers recharge. Taken care of.
Nice one.
Okej. Rakiety to są mocarne rzeczy tutaj, nie? Więc o tym też należy pamiętać. Dobra, może lepiej na osłony przerzucić się, niżeli na dopalacze i tak dalej, bo te dopalacze to tak średniawka bym powiedział w tym momencie.
Cleared your tail.
Oh, thanks.
Tak, staram się, tak? Gro, chilluj. O, Jezusie.
Scrap him.
That's half of them. Keep pushing.
Czy przywaliłem w powierzchnię? Jest taka szansa. Nawet jest bardzo taka szansa. Nie, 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 mordo. Nie wlatuj w skały. Czy ja przeleciałem przez tekstury, czy mi się wydaje? Mam nadzieję, że mi się wydaje. A.
Copy that. One behind us.
Okej. Tutaj jakiegoś jeszcze mamy cwaniaka.
Joining up.
Okej. Mamy go. Siostro. Gdzie jeszcze?
With you.
Dobranoc, kolego.
Joining formation.
Ha, na frontowy. Yeah!
Prep your fighter.
Okej, dobra, udało się.
They'll send more TIEs soon.
Echo Squadron, let's get in position and escort these transports.
I'm right beside you. This is Admiral Ackbar of the Rebel Alliance. Echo Leader reports you're willing to defect.
No dobrze.
Willing and able. Then keep assisting Echo Squadron.
Mamy przed sobą jeszcze niszczyciele w ogóle, więc no. Co jest w ogóle bardzo ciekawe, o czym nie wspomniałem wcześniej, a chciałem, to to, że bardzo mi się podoba, że tutaj jest chyba dużo lepiej wyważona skala
There's a quasar bearing down on the convoy.
statków względem siebie, więc tak mi się wydaje przynajmniej.
And filled with reinforcements. Take the TIEs down.
Dobrze, panowie. Rozdzielamy się i tutaj te taje teraz z bólem serca mówię, ale niestety musimy je zniszczyć.
No! Echo 2's gone!
Panowie, wybaczcie. Muszę na chwilę zrobić taki detour.
Corvette Captain, focus on the Quasar. We'll mop up the TIEs.
Forming up with the squadron. Take care of that.
No. Krzysiek, dasz radę. Zestrzelić taj to nie problem. Chociaż, no jednak ból, nie?
More TIEs incoming. Take them down.
Yeah. Powiem wam jedno, jest to strasznie satysfakcjonujące, pomimo że sprawia to ból jakby wewnętrzny, naprawdę. <laughs> Jest to cholernie satysfakcjonujące zestrzeliwanie tych tajów. Tak samo zresztą jak zestrzeliwanie tych X-Wingów.
I have one on me.
You're clear behind.
No, no, no. Dobranoc, kolego. Niestety, przepraszam. Nie chciałem. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
In formation.
Yeah.
That's all the ties down.
Yes!
Doprawdy? A, to całkiem przyjemnie.
That Quasar's gotta go!
Dobra, musimy zniszczyć imperialny quasar. No tak, to jest ten transportowiec, nie? Imperialny.
Way to deal with that Quasar!
Nice work. Squadron, form up.
Okej.
I think we're clear. For now. Let's make the most of it. Echo Squadron, bring the convoy and lend an ear to a safer position.
Okay. Uuu.
We're on it.
No to się rozwalił troszkę.
I know how this Imperial fleet operates. I can tell they're prepping their capital ships for an attack right now. We need backup. All right, I'll send you the rest of Echo Squadron with everything they've got.
Doprawdy.
Heading towards a Star Destroyer, again. Facing its turrets this time.
It's okay, our fleet's coming.
Well, not fast enough.
Okej. Yeah.
Fleet is now at your location.
Ja pierdzielę.
Keep the convoy safe while the flagship engages the Belligerents.
Ile tu się w ogóle dzieje? Fajnie to zostało zorganizowane, było nie było.
Leave it to us.
Jak mam być szczery. W sensie zostało to zorganizowane dobrze, jeśli chodzi o ilość akcji na ekranie.
The Empire's sending in a raider to intercept the convoy. We have to take that raider down. Pilot, with me. Almost in range. Get ready.
Dobra, a jak tam z jego osłonami może, hm? Się chętnie dowiedział.
Good. Their shields are weakening. Keep the raider focused on us, not the convoy.
Starting another attack run.
The convoy's under fire from the Imperial fleet!
The raiders lost shields. They're trying to get cover from the capital ships.
Zostały mi chyba 4 rakiety.
This is our chance. Finish this. We're wearing them down. Keep it up.
Yes, we're almost there. Raiders tough.
At least the fleet's keeping that Star Destroyer busy.
No, come on. Dobranoc. Nie skoczysz w nadprzestrzeń. Nie uciekniesz, mordeczko. Yeah. Mamy cię.
Raider is gone.
Ale ej, mój kadłub nie ucierpiał aż tak bardzo.
Echo, let's get that convoy to a safer location.
Przez to chyba, że mam ten, że X-Wing akurat ma dość dobrą osłonę,
To the far side of the NCA.
jeśli chodzi o pole siłowe. Tak mi się wydaje przynajmniej, że tak było.
Refugee convoy. We're out of time. We've got to get you out of here.
Więc no.
Refugee convoy to Rebel Alliance. We're ready for lightspeed jump. Wait. The Star Destroyer will be watching all possible vectors. They can still find you. Pilot, it's risky. But if we can destroy the targeting system on the Vigilance, we might throw them off the convoy's trail. Wait.
You two are attacking the Star Destroyer?
Let's hope your fleet can keep those shields down. Strike here. We can take down the Vigilance's targeting.
Okej.
That'll leave a mark.
Echo Squadron, keep the Star Destroyer occupied. I want its turrets pointed away from our starfighters.
Akbar, to trochę może wydaje się być ciężkie do wykonania. Dobra, do góry maksymalnie.
The convoy can't leave while the Star Destroyer's targeting is live.
Obrót. I lecimy w dół. Prosto na niego.
Very different when you're fighting against it.
Glad you got the chance.
We're getting there. Keep firing.
Okej. I teraz trzeba będzie wykonać taki manewr.
It's best to stay mobile.
Okej, nawet, że zadziałało.
Move, attack again.
Ja, mamy go.
That's it. Vigilance's targeting is down. All convoy vessels.
Nie, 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 ale przejechałem po kadłubie. Jaj.
Echo Squadron, withdraw and handle any fighters near the convoy.
Jajks. Dobrze.
You did it. Now both of you get clear.
Dobra, no to lecimy.
Pilot, whatever happens next, you saved a lot of innocent lives. And mine.
No, wiadomo, mordo. Ty to byłeś na bardzo mocnym, jakby...
Convoy's ready to jump. We'll tell everyone what the Rebel Alliance did for us.
W bardzo mocnym, raczej
Prepare for lightspeed.
złym położeniu, że tak powiem. Nadprzestrzeń! Yeah! No to skoczyliśmy. Hej! <laughs> 4 lata później. Trofeum jest dobrze.
We all choose our path. Light or dark.
O, siema Leia.
Freedom or destruction.
Freedom or Destruction.
The Empire chose to destroy Alderaan
In order to spread fear and douse the fires of rebellion. But the heroic pilots of the Rebel Alliance have chosen to keep fighting, to show the Empire that we are not afraid.
O, i to jest ten moment, kiedy niszczą Gwiazdę Śmierci, jeśli się nie mylę.
It was their bravery that ended Palpatine's reign and brought about our new republic.
Okej.
However, the Empire lives on, shattered though it may.
O, i tu już mamy po szóstej części to, co się dzieje.
As I speak, Imperial forces are edging toward the Bormia sector, hoping to end our new republic before we find our footing.
Yeah.
As their empire collapses, they try to tighten their grip.
Do zniszczenia Nowej Republiki.
But the galaxy is changing, and you can be a part of it.
Okej.
With the help of brave and daring pilots, this war can end. Make a choice. Fly with the New Republic. Change our galaxy for the better.
For the better. O. Najlepsza galaktyka to ta pod egidą Imperium. <laughs> Ale. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Dobrze. Lecimy dalej. Nie ma sensu tutaj przerywać. Eskadra Szpica. Chociaż nie. Myślę, że odcinek sobie tu zakończymy.
Vanguard Squadron to Temperance. Do you read us now? Had some trouble with our long-range comms.
Ale dobrze.
This is Patrol reporting comm blackout.
Wprowadzenie przejdziemy.
Head on back, Gunny. The commander will want a full report.
Lousy comms. Chasing our tails for hours, and now we're late to meet the new boss.
Well, do you want to race home, Frisk? We might make it before his speech ends.
<laughs>
Keo, I ain't racing you. I learned my lesson the first 12 times.
12 razy.
Hush, the speech is starting.
Co za typ. Niesamowite.
I'm not one for speeches, so I'll just say I'm honored to assume command of the Temperance in this fleet. Vanguard Squadron's reputation for bravery and integrity is unrivaled, which is why, effective immediately, we have been reassigned to an initiative codenamed Project Starhawk.
Starhawk.
Uuu.
Then those rumors about a secret project are true.
What do you think it is, huh? Some kind of weapon?
The key to victory.
If it helps end the war, who cares?
Okej.
I like to know who I'm working for.
The good guys, Frisk, remember? The only people in the galaxy who don't have a death mark on you.
Ah, Grace, the day ain't over yet.
Come on, back to the Temperance. We can meet the new boss, and anyone else you bring along.
To w sumie dość dobrze pokazało ten dialog, jakby, że Republika absolutnie zaciągała wszystkich do swoich szeregów, więc... <laughs> No.
Co dalej?
Ah, there you are.
Uuu.
Ardo said to expect you. I'm Zerelda Sage, Chief Mechanic, and this here's the Temperance, my pride and joy. I imagine you're excited to join the action.
No tak, wiadomo.
Speaking of, here's the rest of your squadron. Hey, Gunny, I got your new pilot over here.
Okej.
You go ahead, I'll meet you in there. Welcome to Vanguard Squadron. I'm Kyra Kuvo. You can call me Gunny. Happy to have you on the team. Let's talk after the briefing, eh?
Okej. No jasne, nie ma problemu. Ja jestem Krzysiek.
You're joining one of the best outfits in the New Republic. Hope you can live up to it.
Chyba.
Anyway, follow them into the briefing room. I think our new commander's waiting for you in there.
Okej. Dobrze, wydaje mi się, że będziemy tutaj mieli początek do robienia odpraw i planowania misji, bitwy, co się robi w multiplayerze dość często, z tego co wiem, ze swoją drużyną. Tak więc tutaj sobie na chwilę weźmiemy, zakończymy i myślę, że następny odcinek zaczniemy od tego momentu. Tak więc dziękuję serdecznie, do zobaczenia. No i pamiętajcie, niech moc będzie z wami. Trzymajcie się, cześć!